Mhm. Pięknie. Patrzcie, zatrzymaliśmy się, bo duży Fiat jest. Ale wiesz co, coś na nim pisze, nie wiem, czy on jest do sprzedania. U nas takiego pick-upa znaleźć to już jest ciężko i dużo kosztują. Mm-hmm. Tu nic nie rozumiem, ale jest numer telefonu. Tylko co to jest za data? dwudziestego maj dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Fotelec z dziurami. Nieźle. Ciekawe, jakie ma opony. E, myślałem, że na stu milach jeszcze będzie. Powgniatane, ale blacharka tutaj jest w miarę dobra, bo tutaj wiecie, jest słońce, to tak nie rdzewieją. Tutaj też ma już zmienione opony jakieś, tu ma Michelinki. Apotiko pisze, to chyba apteka, tak? <laughs> No trochę rdzy tam jest, widzę. Mimo tego. Fiat nawet w Grecji zardzewieje. Hm. Niezła maszyna.